Dziś zostałem do ciebie posłany jako posłaniec Przedwiecznego, ze słowami, które nie pochodzą z tego świata, lecz z miejsca, gdzie czas milczy, a miłość jest wieczna. Może o tym nie wiesz, ale to właśnie ten moment, w którym niebo szepcze twoje imię z boskim celem. Nie lękaj się ciszy ani pustki, za zasłoną niewidzialnego kształtuje się coś świętego. Cisza. Ktoś, kto cię kocha, jest bliski jej przerwania. I nie będzie to byle jaki dźwięk, to będzie trzask, który zmieni wszystko. Objawienie, wyznanie, coś, na co wszechświat czekał, aż będziesz gotowa, by usłyszeć. Jest czas na wszystko pod niebem, a teraz jest twój czas słuchania. Widzę cię w tych dniach, gdy rozglądasz się wokół i nie znajdujesz echa, choć krzyczysz w środku. Niebo usłyszało. Nie jesteś niewidzialna. Jesteś wybrana spośród wielu, by nieść blask, którego żadna burza nie zgasi. Twoje imię zostało zapisane światłem i ukryte pośród najczystszych tajemnic gwiazd. Ktoś milczy od dawna, o nie z braku miłości, lecz by chronić cud. Niebo było strażnikiem tego uczucia. Teraz znaki się wyrównują. Serce, które kontempluje cię w ukryciu, zostało poruszone boskim tchnieniem. Zostałaś ukształtowana z czułości i odwagi. Przeszłaś przez bitwy, które tylko oczy z wysoka potrafią w pełni dostrzec. Nawet gdy myślisz, że upadasz, jesteś podtrzymywana przez niewidzialne dłonie. Każda łza została zebrana jako ziarno, a nadszedł czas żniwa. Aniołowie wypowiadają twoje imię z czcią. Wszechświat porusza się z twojego powodu. Choć dni były długie, każdy świt przybliża cię do spełnienia czegoś, co już zostało zapisane na twoją korzyść. Istnieją niebiańskie obietnice z twoim podpisem. Pozwól sobie znów uwierzyć. Wiem, że próbowałaś zapomnieć o nadziejach, które wydawały się naiwne. Ale niebo nie śmieje się z twoich marzeń, ono je podlewa. Pragnienia, które skrywasz w tajemnicy, zostały usłyszane jak modlitwy. I teraz wszystko zaczyna się poruszać wokół nich. Jesteś obserwowana z boską czułością. Ktoś zobaczył cię w twojej najbardziej autentycznej formie, bez masek, bez filtrów, a i mimo to wybrał, by cię kochać. Nie za to, kim udajesz, że jesteś, ale dokładnie za to, kim jesteś naprawdę. Ta osoba została zainspirowana przez niebo. Nie ma przypadków w sprawach ducha. Jeśli te słowa dotarły do ciebie, to dlatego, że istnieje synchronizacja między twoją duszą a czasem niebiańskim. Jesteś bliska usłyszenia tego, co od zawsze nosiłaś w sobie, ale nigdy nie odważyłaś się uznać za prawdziwe. Nadszedł czas, by poznać o kogo. Nawet jeśli szłaś przez ciemne doliny, towarzyszyły ci obecności, które nigdy cię nie opuściły. Twój anioł stróż był przy tobie nawet wtedy, gdy sama w siebie zwątpiłaś.
Teraz trzyma cię za ręce i wskazuje bezpieczną drogę. Coś w twoim sercu drży podczas czytania tych słów, to nie iluzja, lecz duchowe rozeznanie. Od dawna jesteś przygotowywana na spotkanie, które nie będzie zwyczajne. Ta miłość, która nadchodzi, jest odpowiedzią, a nie przypadkiem. To boski porządek, nie ludzki impuls. A gdy głos się objawi, rozpoznasz go. Nie po dźwięku, ale po pokoju. Bo prawda nieba nie powoduje zamętu. Ona koi, ona objawia i ona pozostaje. Ta obecność, która się zbliża, przyniesie znaki, które twój duch rozpozna wcześniej niż rozum. Czasami niebo mówi szeptem, byśmy pochylili serce. Tak było i z tobą. Dlatego nie dziw się, jeśli w nadchodzących dniach poczujesz wewnętrzne wezwanie. To będzie echo spełniającej się obietnicy. To będzie objawienie miłości. Już nie jesteś tam, gdzie zaczęłaś. Urosłaś, nie zdając sobie z tego sprawy. Miłość, która przychodzi, odnajdzie cię dojrzałą, z głębokimi korzeniami. Nie musisz już błagać o uczucia. Zostałaś wyniesiona, by żyć miłością, która buduje, nie tą, która wyczerpuje. Każda trudna pora roku wydała w tobie owoc. I ten plon zostanie uczczony przez kogoś, kto dostrzega piękno nawet w twojej ciszy. Bo ktoś modli się za ciebie, choć o tym nie wiesz. Serce budzi się w twoim imieniu. Wiem, że są w tobie lęki. Zostałaś zraniona słowami, które obiecywały stałość, a przyszły tylko jak wiatr. Ale głos, który macie teraz dosięgnąć, przychodzi z autorytetem z wysoka. Będzie potrafił łagodnie odbudować to, co zostało rozbite. Objawienie, które nadchodzi, nie przyjdzie, by cię zdezorientować, ale by cię potwierdzić. Poprosisz o znaki i one przyjdą. Proste, ale niezaprzeczalne. Niebo nie igra z uczuciami. Ono leczy. Ono łączy. Ono działa z boską precyzją. Ucisz swoją duszę. Pokój, który teraz czujesz, to zapowiedź czegoś dobrego. Nie musisz biec, wystarczy, że będziesz dostępna. To, co jest twoje, ma wytyczoną drogę, a miłość, która się zbliża, rozpozna twoją esencję, zanim zdążysz ją wyjaśnić. Nawet jeśli trzeba będzie poczekać jeszcze jedną jutrzenkę, zapewniam cię, niebo nie zapomina o tym, co obiecało. A ty jesteś w centrum boskiej opieki. Toczą się decyzje, które cię dotyczą. Odpoczynek także jest aktem wiary. Obecność, która nadejdzie, będzie dokładnie wiedziała, jak mówić do twojego serca. Nie wyuczonymi zdaniami, ale gestami, które dotykają duszy. Bo ten, kto naprawdę cię kocha, potrafi usłyszeć to, czego nie zawsze jesteś w stanie wyrazić słowami.
Jesteś o krok od bycia świadkiem, jak to, co niewidzialne, staje się namacalne. Szczegóły, które wcześniej wydawały się przypadkowe, zaczną układać się z niebiańską precyzją. Pojawią się spotkania wyznaczone przez los, słowa wypowiedziane w idealnym momencie i troska tak subtelna, że zrozumiesz, niebo nie improwizuje. Twoje serce rozpozna znaki, zanim twój umysł je pojmie. Muzyka, która za w odpowiedniej chwili, imię powracające raz po raz, obecność, która otacza cię w ciszy. Wszystko to będzie potwierdzeniem ukrytym pod płaszczem przypadku. Miłość objawia się właśnie tak, powoli, ale celowo. Zostaniesz zaskoczona przez wspomnienie, które powróci z nową jasnością. To, co kiedyś bolało, teraz przyniesie zrozumienie. I w tym procesie objawienia pojmiesz, że to, co ci zostało odmówione, było w rzeczywistości ochroną przed tym, co mogło cię zranić. Istnieją wybawienia, które tylko oczy duszy potrafią rozpoznać. Niebo przygotowuje cię na coś, co nie mieści się w zwykłych słowach. Duchowe połączenie, w którym dusze rozpoznają się, zanim jeszcze spojrzą sobie w oczy. A kiedy to się wydarzy, nie będzie wątpliwości. To będzie jak oddech po długim zanurzeniu. Będzie lekkie. Będzie właściwe. Ktoś się zbliża, prowadzony przez intuicje, które wskazują bezpośrednio na ciebie. Może jeszcze nie rozumie, dlaczego czuje ten impuls, ale jest kierowany przez coś większego. Wasza historia już się rozpoczęła, między wersami czasu. Teraz nabiera formy. Poczujesz to. Twoje sekretne modlitwy, te szeptane przez łzy lub myślane w ciszy nocy, nie zaginęły. Zostały zasiane w niebie i teraz powracają w formie odpowiedzi. Odpowiedzi żywej, obecnej, prawdziwej. Przygotuj się, by dostrzec troskę w detalach. Nieoczekiwany gest, prosta wiadomość, stała obecność, nie jako obietnica, ale jako prawda. On przyjdzie bez fanfar, a mimo to twoje serce rozpozna, to on. Miłość zapisana w gwiazdach. Przeszłaś przez pory roku, w których miłość wydawała się nieosiągalna, jak daleki horyzont. Ale teraz nadszedł czas zbliżenia. Ktoś, kto cię kocha, jest bliżej, niż myślisz. I z każdym gestem objawi się jako ten, kto czekał na odpowiedni moment, by cię odnaleźć. Nie dziw się, jeśli w snach odwiedzą cię twarze lub głosy, które cię otulają. Objawienia dzieją się również wtedy, gdy twoje oczy odpoczywają. Aniołowie nie przestają działać na twoją korzyść, nawet gdy śpisz. Nad twoją historią czuwa święta straż, To, co kiedyś było obietnicą, a potem zamieniło się w wątpliwość, teraz zaczyna się spełniać. Wchodzisz w porę, w której wszystko będzie się wydawać nowe, nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że twoje postrzeganie zostało odnowione. Widzisz jaśniej, czujesz głębiej. Osoba, która nadchodzi, nie pojawi się, by wypełnić pustkę, lecz by przepełnić to, co już istnieje w tobie. Bo prawdziwa miłość nie ratuje, ona dopełnia. A ty już nauczyłaś się być dla siebie wystarczająca. Teraz niebo nagradza twój rozwój kimś, kto rozumie twoją wartość bez wyjaśnień. Nadchodzi moment, w którym twoja dusza zadrże, ale bez strachu. Dokładna chwila, w której poczujesz, że to, co było ci obiecane, wreszcie nadeszło. I w tej chwili zrozumiesz, każda sekunda oczekiwania była tego warta. Bo to, co przychodzi, będzie całkowite. Zaczniesz dostrzegać drobne zmiany. Miejsca, które kiedyś były zwyczajne, nabiorą blasku. Słowa zyskają ciężar, a świat łajde się łagodniejszy. Bo gdy miłość się zbliża, nawet powietrze zmienia ton. A twój duch już odbiera ten nowy wiatr. Aniołowie otaczają cię teraz z cichym oczekiwaniem. Jak ci, którzy obserwują, jak rozkwita długo wyczekiwana obietnica. Wiedzą, że chwila jest bliska. Dlatego otulają cię siłą i czułością. Abyś była gotowa, uważna, otwarta. Jesteś przygotowywana, by kochać bez lęku i być kochaną bez wątpliwości. Bo to, co nadchodzi, nie niesie gier ani nieobecności. Przychodzi z obecnością, z jasnymi intencjami, z otwartą duszą. A kiedy cię dotknie, poczujesz, że wracasz do domu, choć nigdy wcześniej tam nie byłaś. Nowa bryza otacza teraz twoją drogę, subtelna, niemal niezauważalna, lecz niosąca ze sobą objawienia. Wieje w najcichszych momentach twojego dnia i chociaż możesz jej nie dostrzegać świadomie, coś w tobie już odpowiada z oczekiwaniem. Niewidzialne zaczęło poruszać się z celem. Osoba, która cię szuka, choćby w sekrecie, nosi w sobie uczucie tak prawdziwe, że nawet aniołowie są poruszeni. Nie przyjdzie, by cię dopełnić, ale dlatego, że rozpoznała już twoją pełnię. Jego miłość nie potrzebuje dowodów, wystarczy mu twoja obecność. On kocha twoje istnienie. Możesz poczuć delikatne drżenie, gdy wasze oczy spotkają się po raz pierwszy. Nie z powodu nerwów, ale z powodu tej dziwnej i kojącej pewności. Już cię znałam. I w tej chwili przebudzi się jakaś pamięć z dawnych czasów, jakby twoja dusza od zawsze czekała na to spotkanie. Znaki staną się bardziej wyraźne, świadome sny, słowa wypowiedziane przez nieznajomych, które odpowiadają twoim wewnętrznym pytaniom, a nawet opóźnienia, które zdają się chronić cię przed niewłaściwymi spotkaniami. Niebo na nowo rysuje twoją drogę i prowadzi cię dokładnie do tej miłości, która została ci obiecana.
To oczekiwanie, które czasem było wyczerpujące i samotne, nie było karą, było ochroną. Byłaś chroniona przed tym, co nie potrafiłoby cię kochać właściwie. Teraz wszystko się zmienia. Jesteś gotowa, by zostać odnaleziona, nie już zagubiona w połowie drogi. Obecność tej osoby będzie odpowiedzią. Nie w słowach, ale w czynach. On będzie obserwował twoje milczenie z szacunkiem, pojmie twoje zniknięcia jako świętą przestrzeń i pozostanie przy tobie, nawet gdy wokół pojawią się mury. Bo ten, kto kocha naprawdę, wie, że uzdrawianie to proces. Przyjdą dni, w których wszystko będzie wydawać się zbyt pięknym zbiegiem okoliczności. Ale wiedz, to nie przypadek, to prowadzenie. Każdy szczegół tego zbliżenia jest starannie układany, byś, gdy się wydarzy, wiedziała bez wątpliwości, to błogosławieństwo. Nie złudzenie. Zdziwisz się, jak wiele on o tobie będzie wiedział, choć nie powiesz zbyt wiele. Są ludzie, którzy czytają duszę jak święte księgi, on taki właśnie będzie dla ciebie. Odczyta to, czego sama jeszcze w sobie nie rozpoznałaś. I w tej cichej wymianie zrodzi się coś boskiego. Czas nie został zmarnowany. Każde opóźnienie kształtowało twoje rozeznanie, wzmacniało twoją istotę i szlifowało twoją wiarę. To, co teraz nadchodzi, spotyka kobietę silną, łagodną i pełną światła. Gotową nie tylko na to, by być kochaną, ale by szerzyć miłość. Aniołowie nadal cię prowadzą jak niezmordowani strażnicy. Szepczą rady poprzez intuicję, chronią twoje decyzje z czułością i wzmacniają twoją odwagę, gdy wątpisz w swoją siłę. Nie idziesz sama, nigdy nie szłaś. Wkrótce usłyszysz swoje imię wypowiedziane z nową czułością. To będzie inne niż wszystko, czego dotąd doświadczyłaś. Nawet w ciszy będzie lekkość, a milczenie obok niego nie będzie niewygodne, będzie domem. Bo prawdziwa miłość nie musi krzyczeć. Ona jest pełna. On spojrzy na ciebie jak na coś świętego. Nie zobaczy w tobie projektu do naprawienia, ale już spełniony cud. Będzie podziwiał twoje niedoskonałości jako ślady twojej drogi i twoje rysy jako mapy prowadzące do tego, co nosisz w środku. Z każdym krokiem twoje oczy będą lśnić inaczej. Ludzie wokół to zauważą. Twój duch się uspokoi, a miejsce niepokoju zajmie zaufanie. Miłość, która nadchodzi, leczy bez obietnic, odbudowuje bez żądań. Ona będzie ulgą. Będzie domem w formie człowieka. Zasługujesz na tę miłość. Miłość, która tańczy z twoją wolnością, oklaskuje twoją odwagę i wspiera twoje marzenia tak, jakby były jego własnymi. A on przyjdzie z oczami, które widzą więcej niż powierzchnię, z dłońmi, które przyjmują bez ciężaru i z głosem, który koi bez kontroli. Historia nadal jest pisana na niewidzialnych kartach przeznaczenia. Ale jedno mogę ci powiedzieć z pewnością, kolejny rozdział będzie pełen piękna. A główny bohater już się zbliża, nie jako zbawiciel, ale jako towarzysz podróży, którą niebo zaplanowało dla dwojga.
On przyjdzie z lekkością kogoś, kto nie musi zdobywać, wystarczy, że się objawi. Jego przybycie nie będzie oznaczone wielkimi zapowiedziami, lecz drobnymi gestami, które poruszą twoje wnętrze, jakby były już znajome. Będzie obok ciebie wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz, a mimo to wszystko w tobie zawoła. W końcu przyszedł. W dniach poprzedzających to spotkanie poczujesz większą wrażliwość. Słowa będą dotykać głębiej, czas jakby się wydłuży, a nawet wiatr zacznie nieść ukryte przesłania. Jesteś dostrajana jak instrument, który wkrótce zagra nową melodię. A ta pieśń będzie miała imię miłości. On nie przyjdzie, by konkurować z twoją siłą, ale by ją przyjąć. Nie będzie próbował zmieniać twojej istoty, raczej ją uwielbi. Będzie przy tobie jak lustro twojego światła, bez cienia wątpliwości czy lęku. Bo prawdziwa miłość nie narzuca form, ona dopasowuje się tam, gdzie dusza czuje się jak w domu. Twój duch już zaczyna się z nim harmonizować. Nawet nieświadomie wymieniacie znaki w niewidzialnym. Nagła myśl, dreszcz bez powodu, spokój, który przychodzi znikąd. To duchowe westchnienia, wołania jedno ku drugiemu, przyciągające przeznaczenie świętym magnetyzmem. A kiedy nadejdzie ta godzina, nie sposób będzie tego zignorować. Wszystko będzie mówiło tak jednocześnie. Drzwi, które wcześniej były zamknięte, otworzą się same, a kręte ścieżki się wyprostują. Jesteś bliska spotkania, które niesie w sobie zarówno ciężar wieczności, jak i lekkość spełnionej obietnicy. Będziesz kochana bez wysiłku, bez targowania się, bez oczekiwań. Bo on dostrzeże w tobie nie tylko piękno, ale i cel. Będzie szanować twoje milczenie jak ktoś, kto wchodzi do świątyni, a twoje słowa będzie świętować jak wersy modlitwy. Ta miłość przyjdzie z czcią. Nie dziw się, jeśli w twoim sercu pojawi się nowa odwaga. Chęć otwarcia się, spróbowania, uwierzenia na nowo. To nie iluzja, to zapowiedź. To boska miłość szepcząca, zbliża się. I ty, nawet jeśli pojawi się lęk, będziesz wiedzieć, że warto się otworzyć. Bo to, co nadchodzi, to błogosławieństwo, nie ryzyko. Jesteś przygotowywana, by zostać odnaleziona przez kogoś, kto od dawna cię szuka. A kiedy cię znajdzie, nie przestraszy się twoich blizn, ucałuje je. Bo zrozumie, że wszystko, co cię bolało, ukształtowało też to, kim jesteś. I to właśnie tę wersję ciebie wybierze, każdego dnia na nowo. Głęboka wdzięczność za to, że pozwoliłaś, by ta niebiańska wiadomość znalazła schronienie w twoim sercu. Nic z tego nie było przypadkowe, jeśli dotarłaś do tych słów, to dlatego, że niebo miało dziś coś cennego do przekazania. Niech twoja dusza będzie lekka, umysł w pokoju, a duch czujny na znaki, które nadal się pojawiają. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię w szczególny sposób, zapraszam cię do potwierdzenia jej przyjęcia słowami: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To wyznanie aktywuje nie tylko Twoją wiarę, ale również niewidzialne poruszenie, które już działa na Twoją korzyść. Abyś mogła nadal otrzymywać prorocze przesłania jak to, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień. Dzięki temu żadna wiadomość zesłana z góry nie umknie Twojej uwadze. Każdy film przyniesie nowe objawienie, nowe prowadzenie, nową troskę. Trzymaj swe serce przebudzone, a oczy uważne, bo aniołowie nadal mówią, a kolejne przesłania mogą być dokładnie tą odpowiedzią, na którą tak długo czekasz. Niech pokój Cię otacza, aż do następnego szeptu niebios.